Znajdujemy się w laboratorium przetwórstwa tworzyw sztucznych i stoimy właśnie przy wtryskarce. Jest to urządzenie do przetwarzania tworzyw sztucznych metodą wtryskiwania. Prowadzimy tutaj prace laboratoryjne, to znaczy zajęcia ze studentami, ale też prace badawcze na potrzeby prac inżynierskich, magisterskich, doktorskich, nawet habilitacyjnych. To i prowadzimy oczywiście współpracę z przemysłem. Korzystając z naszej wiedzy, doświadczenia i potencjału laboratoryjnego Wydziału Mechanicznego Politechniki Białostockiej, prowadzimy obecnie międzynarodowy projekt w ramach konkursu M R A N E T we współpracy z Uniwersytetem w Chemnitz w Niemczech, z Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, Słowacką Akademią Nauk i we współpracy z jeszcze jedną lokalnych firm białostockich, z firmą Pimar Plastics. Nasz projekt ma na celu stworzenie specjalnego kompatybilizatora, który pozwoli zrobić z tego polilaktydu uniwersalnego żołnierza do wszystkiego. Te zagadnienia pozwalają dla Wydziału Mechanicznego, dla studentów, dla pracowników skłonić się w kierunku zasad G O Z, gospodarki o obiegu zamkniętym, czy sześć R. Możemy zawracać regranulaty, czy właściwie od-, tworzywa odpadowe w postaci albo odpadowej, albo regranulatów. To jest dobrym oczekiwaniem, tak, bieżącego przemysłu i przedsiębiorców i też jest przedmiotem wielu prac naukowych.